Dzień dobry.
O, dziękuję.
Ten kolejny piękny rześki poranek w Norwegii. Są fiordy, jest wodospad, jest łódka, jest Andrzej, herbata, jest całkiem zajebiście. Ogarnięty?
O, bardzo polecam.
O, brakowało tego, nie? Woda rześka i chlupie. I taka właśnie herbatka z owocami z wojskowej racji. Śniadanie, czyli zupa. Andrew zrobił zupę. Ja żałuję, że ja nie kupiłem tego więcej. Ty, ej! Ja do mojej matki, moją matkę poproszę, bo zamówiłem sobie tą uszankę, taką na wzór tej, co ma Jacek, z orzełkiem. Jeszcze ją poproszę, żeby kupiła te saszetki, żeby kupiła tego więcej, nam wysłała do Norwegii. Bo te zupy nam ratują dupę, nie? Naprawdę. Chodzi o to, że kupiłem z 20 saszetek takich zup typu żurek, typu barszcz, gotowych. Bez tam żadnych dodatkowych składników, tylko po prostu takich baz. I dwie takie bazy to jest naprawdę bardzo, bardzo pożywny posiłek. A tutaj tego nie ma. Przynajmniej ja tego nie widziałem. Ciężko, nie?
No ciężko, nie wiem jak tam z kosztami też. Może być trochę drożej.
No, więc chyba razem z tą uszanką i z tym wszystkim dokupimy tych zup,
Mówi, że Norwegii tak.
bo te bazy są genialne, no bo co?
No żurku nie ma, Andrzej, w Norwegii.
Dodaliśmy do tego makaron, dodaliśmy do tego kiełbasę i jest zupa.
Nie.
Coś pięknego. Ciepły posiłek o poranku. Teraz musimy jeszcze podjąć tutaj szybko na pokład Jacka.
To zaraz ci podjadę, żeby skoczył.
A, bosak by się przydał znowu.
Trochę wysoko.
Na weczkę może sam.
O.
Czy złap włączy?
Pajdziot. Dobra, mamy to.
Płyniemy. Teraz chwila prawdy, bo zakładamy grota. Zobaczymy, jak się będzie sprawowało nasze szycie. Dobra, jest taki następny plastik. No i nasze szycie jest tutaj. W tym miejscu. Dotarliśmy, to jest koniec Flekkefjord. <laughs> Tu moje buty się suszą. Jeszcze po wczorajszym trekkingu i tym gnoju w butach. Tam jakiś wodospad kilkusetmetrowy. Chłopaki wyszli na brzeg. A ponieważ Andrzej cały czas nie naprawił gówno pompki w kiblu, to oczywiście wszyscy cenią sobie kible na stałym lądzie. W sumie szczerze powiedziawszy, nawet gdybym miał tą toaletę działającą na łódce, wolałbym chodzić na stały ląd. Wziąłem sobie buty zapasowe specjalnie pod Arktykę. Są takie buty Demaru polskiego wojska. Jakiś żołnierz je kiedyś przysłał, dawno temu. Bo dużo mnie obserwuje ludzi ze służb i z woja. MON 933A. Demarowskie. Szczerze? Wychodzi na razie, że są całkiem zajebiste, ale to typowe takie buty, wiecie. Pod śnieg, pod jakieś trudne warunki. Buty, w których człowiek się zarąbie, nawet na jesieni. One są dobre na zimę. To są tak naprawdę buty na jeden sezon. Na co najtrudniejszy, bo są ciężkie, są grube, są mocne, ale one dają komfort w sytuacji, w której naprawdę w okolicy jest zimno. Dzień dobry, ten kolejny piękny rześki poranek. Jesteśmy w Stavanger. Andrzej, co, ze śmietników, czy nie?
Nie, ze sklepu.
Za pieniądze?
No.
Nieźle, nie? A jak śmietniki?
Nie było żadnych śmietników. To Anton miał znaleźć jedzenie. I co, Anton? Gdzie jedy?
Nie na show.
Na show? No.
Ja też musiałem kupić.
A Diesel na show?
To inflacja wszędzie, nawet w Norwegii.
<laughs> Czemu nie na show?
A w Norwegii drogo.
O, taki.
A jeszcze do tego doliczyć inflację, to w ogóle dramat jest. Ale trzeba było wziąć kiełbasę tą cenę, a nie jakieś tam włoskie dziadostwo.
Italiana.
Przynajmniej ciepło. Cokolwiek się zje na ciepło.
Salame fenomenale.
Dzisiaj opuszcza nas załogant i przychodzi nowy. Włoch.
No weź tą kaczkę jeszcze.
Okej, łódku.
Bo nas takich nie ma.
No, pokarmimy, niech ma coś od życia. Jedno jej dam. Masz.
Gorące?
No, pierwszy ciepły posiłek w życiu, nie? Fajnie. <laughs> No.
No,
To co, tak się zakończa przygoda naszego Rosjanina.
no,
Anton, dawaj. Za raptem 2 tygodnie kończy mu się wiza i musi coś z sobą zrobić, bo jak wróci do Rosji, to pizda. To jego od razu go wezmą do wojska. A co, w septembrze ujechał? A co w septembrze się nie podobało w Rosji?
Albo w turmu, albo do wojska, powinien taki wybór.
No daj spokój, przejebane być ruskim w dzisiejszych czasach, naprawdę. Przesrane. I tak się rozglądamy za tymi naszymi kontenerami, no ale tutaj wszystko pozamykane, no generalnie tam gdzie dużo jakichś imigrantów i tak dalej, to wszystko będzie pozamykane.
I Polaków.
A tam na wioskach, jak sobie gdzieś się zdesantujemy za market, to pewnie się znajdzie. Na jakimś zadupiu nie pozamykane kosze. Drogo! Nie, to zawsze było drogo, teraz ta inflacja to już w ogóle dramat. Robić zakupy tutaj. No, nawet do kibla musieliśmy zapłacić kartą, żeby wejść. Trzeba było od razu wziąć z sobą, wiesz, cały zestaw do mycia i się ogarnąć.
No, do makijażu.
Jakbym wiedział, że tam jest płatny kibel. Wracamy na łódkę i czekamy na naszego Italiańca, ponieważ stały skład załogi, czyli ja i Andrzej, i załoganci wachtowi zmienni. Był Ukrainiec, był Rusek, teraz czas na Włocha. Zobaczymy, ile wytrzyma.
Irlandczyk też jeszcze był, nie zapominam.
Irlandczyk, który wygląda jak Pers, no. Ja mu daję 2 doby. Temu swojemu Włochowi.
On już pływał, to on no, tylko pływał na większym jachcie oczywiście, luksusowym.
Tak? <laughs> Zobaczymy, no. Paweł, dzięki za te podarki z Podlasia. Kolorowe. Jest zajebiście. Tym bardziej, że <laughs> jesteśmy w Norwegii, to jest bardzo drogo.
Kolorowe ja mam.
A to, co nam podariłeś, bratan, to jest po prostu najdroższe w tym kraju. Także dzięki, stary.
No już 5 litrów poszło. Miało być tak pięknie.
To dopiero 2 tygodnie. 2 godziny później, już po zakupach i po spacerku po centrum z Stavanger, czekamy na naszego nowego załoganta i ogarniamy łódkę. Trzeba posprzątać, trzeba liny sklarować, tutaj trochę pokład ogarnąć, przetkać rury odpływowe, bo się okazało, że są zatkane, i sprawdzić elektrykę. No tak jak już chyba mówiłem, ta łódka generalnie jak wypływała z tego Tolknicka, to ona była po pół roku stania. I nic tu nie było robione, więc wiele rzeczy po prostu robi się w trakcie rejsu. W sumie nawet spoko, bo dzięki temu jest jakieś dodatkowe zajęcie. Na pewno się tutaj nie nudzimy. Teraz obstawiamy, na ile chce nasz Italianiec tutaj zostać. Andrzej mówi, że ile, Andrew? Na tydzień! To znaczy ten, jak mu tam? Irlandczyk, co wygląda jak Pers, deklarował, że płynie z nami na ten, w Arktykę, a wytrzymał dobę, także zobaczymy jak tam Italianiec, no. A ruski twardy z kolei, trzeba przyznać. Ruskie to twarde są.
Szukamy tego żarcia darmowego i wpadłem na pomysł, żeby jakąś aplikację zainstalować. Too Good To Go, coś takiego. I teraz szukam tego jedzenia w okolicy, jak ktoś ma, nie wiem, do sprzedania, do oddania i co się okazuje? Wygląda na to, że w tej okolicy nic się dziś nie zmarnuje. Ja myślę, Andrzej, że po prostu ci Norwegowie, oni tego systemu nie znają, którym my się posługujemy. Są tak bogaci, że dla nich to jest no takiego menelskiego, no, podróżowania.
Jakiego systemu? O. Jakby zarabiał 250 koron na godzinę, to też byś miał w chuju to.
Dopływają takie maleńkie mariny, ale widzę, że jest jakiś markecik tutaj też. Będziemy szukać szczęścia pewnie po nocach, po śmietnikach. Klasyka gatunku. W wykonaniu podróżników Meneli, nic nowego. Zobaczymy. Na takich zadupiach jest spora szansa, że oni <laughs> nie zamykają tego na kłódki. Rzeczywiście jest tak lekko mrzawkowo. Trzeba się będzie schować do kokpitu za chwilę. Wstajemy o poranku z Andrzejem. Niemiec już śpi. Jego sprawa. Idziemy na śmietnik, sprawdzić, co tam słychać. No. W śmieciach. My fryganie, co grzebiemy w kontenerach. My fryganie. O kurwa. O, ale bogactwo.
Standardowo. <laughs> Zaczęło się. Czekaj, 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 Antonowi muszę zdjęcie, bo on pierdolił, że nie.
Ile Sernik?
Jeszcze trzecią.
Stary, czy to wszystko jest?
Jebany Antonem, kurwa, chuj.
Stary, arbuz normalnie. O, to dzisiaj ty. Owocowy piątek dzisiaj sobie.
A ty winogrona chciałeś kupować. <laughs>
Owocowy piątek dziś sobie zrobimy, stary.
W końcu. Jakieś jedzenie to będzie.
Jabłka, kosze i banany i kalosze. Warzywa są dobre do zupy. Marchewka.
No.
O, gruszka. O, to się cytrusów.
Tam są dobre rzeczy pod spodem, plecak.
Wysyłali, no. A my potem mamy problem, bo nie ma chleba w sklepie, bo nie wiem, czy wykupują ten sklep, ten chleb, czy co, a tu proszę bardzo, chleb ląduje w śmieciach.
To są chleb tylko. A ja sprawdzałem tej aplikacji do ratowania żywności niby. No dzisiaj nic w swojej okolicy się nie zmarnuje. Żadna żywność. Mhm, ta. A z tym chlebem to w ogóle największe jaja. Ty, a tych bułek może trochę wziąć, bo to akurat do parówek się przyda. Kiełbasek.
My friganie, co grzebiemy w kontenerach. My friganie, znamy każdy kosz. My friganie, wszystko żremy, a śpiewamy sobie tak. Jabłka, kosze i banany i kalosze, pomidory i winogron kiść. Czasem wino, tiramisu, suchą bułkę zjemy.
Umyłem winogrona, ale chyba trafiłem na jakieś jedno lekko spleśniałe. No. Antidotum! Antidotum, panie kapitanie. O panie, o kurde.
Sowa, uuu, panie. Bamboo spoon.
Ekologia, bambusowa łyżka do jogurtu w plastiku.
Ekologiczny.
Nie, no nie ma tego.
Wow.
Uuu. Dziękujemy ci, Norwegio! Uuu. Okej, to jest ten moment, Andrew, kiedy Polak staje się inspiracją dla Niemca. Patrz.
No, trochę tak. Myślałem, że będzie zszokowany, a on to przyjął na klatę dobrze. Jak wydał pierwszego dnia 50 euro na jedzenie, to teraz już...
O. <laughs> To jest nasza... Das ist unsere Ostpolitik. Dzień dobry, 8:30. Już dopłynęliśmy, ja jeszcze trochę sobie musiałem dospać. A tymczasem w mieście to już takie śmietniczki wszystkie pozamykane, nawet te takie małe, które myśmy wszyscy otwierali. Też już mają budowane specjalne zameczki, tak więc no, trzeba się trzymać prowincji, bo prowincja nas wykarmi. To jak na wojnie normalnie. Miasto zawsze głodowało, a wieś żyła dostatnie, dlatego w trakcie wojny warto było mieszkać na wsi, bo na wsi zawsze było wszystkiego więcej. Andrzej, jak na wojnie.
Co na wojnie?
Na wojnie miasto zawsze głodowało, na wsi było żarcie.
No. No na wsi nie muszą zamykać, bo przecież co? Jakby zobaczył, że sąsiad grzebie w śmietniku, no to kurwa by go chyba na tacce wywieźli, nie? <laughs>
<laughs> A to nagle przychodzi Andrzej.
No jak przyjezdni, no to mogą robić co chcą.
Jacek właśnie mówił, że dużo jego znajomych żeglarzy, to masa z nich ma jakieś tam tajki, nie tajki z sobą tam pościągane tutaj.
Ale one się tak średnio tutaj odnajdują termicznie. To widzę, taka idzie Azjatka już z poprzedniej generacji, ściągnięta pewnie 20 lat temu tutaj przez jakiegoś innego żeglarza norweskiego. Tak widać, że to nie służy jej Norwegia. Mogła w tej Tajlandii siedzieć, no. Z tego miasta teraz pochodzi jakiś znany żeglarz YouTube'owy.
Znany, nieznany. No bullshit, no bullshit, just sailing. Ma taki kanał na YouTubie. I tu gdzieś trzyma swoją łódkę, ale nie widzę jej.
No ale Jacek zrobił wywiad. Zobaczył na Instagramie, że grzeje zad w Grecji.
Na Zakynthos, tak.
I mu się nie dziwimy.
<laughs>
<laughs> Więc co najwyżej to możesz burty łódki pocałować.
Jakbym był z Norwegii, to bym tutaj nie mieszkał.
Niesamowite, jakie możliwości stalkerskie daje dzisiaj internet. Po prostu szok. Patrzę, łódka tego człowieka.
Dobra, zapakujemy teraz.
Tessi 35, coś takiego. Patrzę po architekturze. Mamy tą architekturę, czyli że ta
Ja tam zaparkuję i zrobimy sobie zdjęcie.
jego miejscówka to jest tamta, tak?
<laughs> Yeah, I'm gonna moor my boat next to it and take a photo.
A to jest bardzo duży kanał na YouTubie?
Co? No, dosyć znany jest.
Bardzo znany w środowisku żeglarskim?
Żeglarskim, tak.
Okej. No to już wiemy, gdzie jest ta łódka. No. O, ja to od razu wiedziałem, że trzeba patrzeć na architekturę okolicy. No bo skoro miejscówki są stałe, wykupione przez ludzi, no to trzeba patrzeć właśnie, gdzie jest coś, co przypomina to, co jest na zdjęciu. No i mamy budynek z takim wcięciem charakterystycznym tutaj, czerwony ten dach i jeszcze taka szary moloch. Także wszystko się zgadza. Czyli to jest ta łódka. Tam sobie na chwilę dopłyniemy, zaparkujemy, zrobimy sobie fotkę i polecimy dalej. Bo to podobno legenda żeglarstwa na YouTubie, naprawdę. O, Andrzej, spełniłeś swoje marzenie, masz zdjęcie z łódką? Fotka zrobiona, Andrew? To możemy jechać dalej. Jak chcesz, to jeszcze mogę z drona zrobić fotkę.
Możesz polatać, jak chcesz.
Kończymy wizytę w Haugesund. Andrew?
No bullshit. Let's sail.
2 godziny później stwierdziłem, że najlepszą metodą, żeby się ustabilizować, to się tutaj położyć, ale nasz załogant Niemiec się uczy sterować, więc <laughs> jest walka! A my powoli, bardzo, bardzo powoli zbliżamy się do Bergen. Kawałek po otwartym morzu, gdzie wiało za nami. I co najważniejsze w tym wszystkim, w końcu jest wiatr pomyślny, więc wieje w plecy. No to fajnie, tylko jest jedna rzecz. Coś znowu się stało z autopilotem. Trzeba chyba skalibrować albo coś. Także na razie lecimy na normalnym sterowaniu. Dobiega końca kolejny dzień naszego rejsu.
No to czekaj jeszcze raz. Światło, kamera, akcja!
Tak, dobiega końca kolejny dzień naszego rejsu.
What is it?
Zbliżamy się powolutku do Bergen. Na miejscu mamy Artura, którego poznałem w Kambodży, ale też od nas grupy patronów, także Artur, do zobaczenia wkrótce.
No, he's moving. Have a binocular here.
Andrew, ukażij tam okolice, pokaż. Bo jestem w śpiworze, już jestem dzisiaj po robocie. Ty, Andrzej!
No.
Ukażij okolice i skomentuj.
Dziełaj, co ja skażu! Nic się nie dzieje. Jakiś statek se płynie. Cisza, spokój. No niekoniecznie abstynencja.